I could feel it in my bones. There was something going.
Dzień dobry kochani, witam Was w tym nowym vlogu. Rano i zaraz wyjeżdżam z moją przyjaciółką Eleonorą w góry, żeby chociaż trochę skorzystać z tych ostatnich dni ciepła tak naprawdę. Co to było? Nie wiem. U nas jest jeszcze bardzo, bardzo gorąco, ale jutro <laughs> wyjeżdżam. Drugi i ostatni vlog z Włoch w tym miesiącu prawdopodobnie, tak na pewno wręcz. Yy, dlatego, że jutro już wyjeżdżam. Możecie wszyscy się spodziewać gdzie, ale jutro wam powiem trochę lepiej. Takiej pogody nie ma. Muszę nabrać bluz, muszę nabrać jeansów i boję się, że jak już wrócę tutaj, to też już nie skorzystam sobie. Więc no, zapraszam Was do oglądania. Ale jeszcze przed tym, słuchajcie, pamiętacie jak ostatnio, w ostatnim vlogu chyba, pokazywałam Wam, że składałam właśnie zamówienie z Temu, że był super cashback i tak dalej. Słuchajcie, ta paczka już do mnie przyszła. Więc zróbmy sobie unboxing. Ja dobrze wiem, że zawsze lubicie takie haule, takie unboxingi. Ja sama uwielbiam tego typu rzeczy oglądać, więc zróbmy to sobie. Ta paczka jest gigantyczna. Pierwsza rzecz, jaką zamówiłam z Temu, to są takie case'y, słuchajcie, na telefon. W opakowaniu mamy dwa case'y, jeden niebieski, drugi zielony. I to są case'y, które pozwalają nam robić nagrania, zdjęcia pod wodą. Zawsze boję się tego telefonu brać do wody, a to powinno uratować nam sytuację, bo wkładamy sobie normalnie telefon tutaj, zamykamy szczelnie, nic sobie nie powinno wlecieć i możemy sobie robić jakieś fotki czy nagrania. Rzecz, która mi się przyda dzisiaj do pakowania. Mam zestaw tutaj takich trzech kosmetyczek i po prostu one są piękne. Spójrzcie, jaką, jaki mają cudowny wzór, taki w takie żółte kwiatuszki. Pierwsza kosmetyczka jest taka większa, więc idealna po prostu na pielęgnację, na większe kosmetyki. Ja mam tutaj kieszonkę, how cute. Następna jest taka rewelacyjna, Boże, jak ja, ja mam obsesję na punkcie kosmetyczek. Ja mam ich tak dużo, a po prostu zawsze mi ich brakuje. Szczególnie uwielbiam takie miękkie kosmetyczki. I ostatnia taka mini y, kosmetyczka, która wygląda jak taki piórniczek. Będzie idealna na pędzle. Następna rzecz to jest rzecz, którą poszukiwałam już od dawna i tak naprawdę tą rzecz możecie znaleźć wszędzie. Tylko że nigdzie nie mogłam znaleźć ładnej. Tak znalazłam taką cudowną torbę chłodzącą. Możemy ją sobie zabrać w góry, możemy ją sobie zabrać od morza, możemy ją sobie zabrać tak naprawdę wszędzie i ona nam trzyma oczywiście jedzenie czy napoje chłodne. Rozmiar według mnie też jest idealny, no i po prostu jest cudowna. Mamy jakieś klapeczki, jakieś takie wszystkie letnie palmy. Dzisiaj to się przyda i to jak. Następna rzecz, która przyda mi się dzisiaj, wam pokażę później, jak już pojedziemy sobie tam, gdzie chcę dzisiaj pojechać. Mata w taki piękny motyw cytrynek. Ja go teraz nie będę otwierać, bo po prostu to jest tak wygodne zanieść go sobie tak. Więc dzisiaj go sobie użyjemy, wam pokażę. Szukałam już tego od tak dawna. Pistolecik różowy. I ten pistolecik służy do tego chyba, żeby nak- nakładać metki w sklepach. Jak mamy jakąś bluzkę za dużym dekoltem, to ja mam zawsze ten problem. Bierzemy jedną stronę, bierzemy drugą Robimy ciach. Tak sobie ją zaszywamy tak naprawdę takimi plastikowymi częściami. Następny gadżet. Mini drukareczka. Ona, słuchajcie, kosztuje grosze. To jest po prostu drukarka. Ona po prostu drukuje przez jakąś aplikację, zaraz też to skumam. Karteczki, które są naklejkami. Możemy używać takiej mojej drukarki, żeby podpisywać sobie rzeczy. To jest super. Bardzo ważna rzecz też latem. Mamy tutaj różne przegródki. Według mnie jest mega cute. Coś, co po prostu widziałam wszędzie w internecie w te wakacje. Cute, dali też małą pompkę. Po prostu według mnie ja się będę w tym rewelacyjnie bawić. W kształcie ręcznika pompujemy z tych dwóch stron. Ja może wam wstawić gdzieś tutaj zdjęcie. To się unosi, a my sobie leżymy na tej siateczce. Chyba ice pack właśnie do tej torby chłodzącej, więc to zamrozimy sobie i dzisiaj też tego użyjemy, więc zaraz to zamrożę. Buty nad wodę. Uwielbiam morze, ale nienawidzę dotykać morza. Po prostu piasku, kamieni, ryb. One są takie specjalne, widzicie, do morza. Taka siateczka, to jak taka skarpetka zakładam ją po prostu na stopę, ale przynajmniej wiecie, chroni nam nasze stopy. Zamówiłam taką super grę, żeby się fajnie wybawić, też to może wezmę dzisiaj ze sobą. Ja kiedyś to miałam. O! Ciekawe, czy ja to pamiętam. Wkładam jedną piłkę tak i... A! <laughs> Widzicie, to otwieracie i to wystrzela. Ej, ale ja jestem geniuszem i musicie ją złapać. I tak gramy w dwie osoby, wiecie, jeden rzuca, drugi łapie i tak dalej. Nie, no to jest rewelacyjne. I już ostatnia rzecz, naprawdę powód mojego zamówienia. Taki leżaczek, który wam pokazywałam. Pokażę wam go teraz, bo zabiorę go ze sobą, jak on się prezentuje. Po prostu jestem tak podekscytowana. No, mam nadzieję, że to będzie wygodne. To by był mój haul zakupowy, słuchajcie, z Temu. Dajcie mi koniecznie znać, co sądzicie i co wam się najbardziej spodobało. Według mnie po prostu wszystkie te rzeczy są tak przydatne, że zastanawiam się, jak ja mogłam żyć bez tego wcześniej. Słuchajcie, to nie koniec, ja mam dla was specjalny kod D Z D siedem sześć osiem dwa. Jak otworzycie sobie aplikację Temu i wpiszecie sobie w wyszukiwarce na stronie głównej ten kod, to słuchajcie, wyskoczą wam wszystkie te moje produkty przecenione. To są, słuchajcie, nowe produkty wakacyjne, które jeszcze nigdy nie miały takich ofert, więc znajdziecie je wszystkie w obniżonych cenach. Jeśli jesteście nowymi użytkownikami Temu, to słuchajcie, uzyskacie dziewięćdziesiąt procent rabatu na jeden produkt i do tego e, vouchery o wartości czterysta złotych. To jest bardzo proste, tak jak wam mówiłam, bierzemy naszą aplikację, wpisujemy kod lub po prostu klikamy w link w opisie i automatycznie mamy nasze vouchery, mamy naszą e, zniżkę na pierwszy produkt. Macie tutaj wszystkie sposoby, żeby wziąć udział właśnie w tej ofercie. Macie kod Q R, link pod filmem lub kod, który wpiszecie manualnie właśnie w wyszukiwarce. No i miłej zabawy. Tutaj u mnie w ogródku, słuchajcie, na drzewie <laughs> są takie sztuczne plastikowe węże. Za każdym razem jak przychodzę tutaj, to trochę, nie powiem wam, trochę mnie to straszy. Później sobie przypominam, że rzeczywiście to jest plastik, ale powiem, że brzydzi mnie to bardzo. Tutaj mamy takiego normalnego, tutaj taką kobrę.
Która tutaj idzie z tyłu na całym drzewie. To są zabawki z dzieciństwa <laughs> mojego i mojego brata, ale nie wiem, co odwaliło mojemu tacie. Dał je tutaj na drzewo, bo myśli, że przynajmniej w ten sposób nie będą koty właziły na drzewo. Ja nie wiem, czy ten sposób działa, ale one już są tutaj od bardzo dawna, więc chyba tak.
I could feel it in my bones. There was something going on that should have doubt hanging around got old. 'Cause darling, there was nothing right when all you seem to do is lie. Those days are gone. I'm walking tall while you're alone. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much
Come si sta?
Bene. Proprio
Comoda, vero? Spójrzcie, to jest ten leżaczek. To tak leżymy sobie na ziemi po prostu. Tylko mamy tutaj takie z tyłu super oparcie. I to jest rewelacyjne, nad morze, w góry. A to jest, słuchajcie, ta mata. Spójrzcie, ona jest naprawdę bardzo duża. Wejdą tutaj spokojnie, jest cztery osoby w takie cytrynki. No i po prostu nie potrzebujemy żadnych ręczników, tylko sobie tak rozkładamy. I mamy, jej! Torba też się rewelacyjnie przydała. Chłodzoną wodę, zimną, prego.
Grazie.
Tutaj są moje. Dałam te lody różowe mm, pod i mamy chłodek. A spójrzcie, co wzięłam sobie na obiad. Czerwoną pizzunię. Taką klasyczną czerwoną pizzę bez mozzarelli. I do tego wzięłam sobie taką kanapeczkę, tylko że zamiast chleba pizza. Biała, słona pizza z prosciuttem. To jest jedzenie we Włoszech.
better. I'm better off. When I look at what I've done, now that we're apart,
Buona. Wzięliśmy to, to samo menu.
Che vuol dire?
Abbiamo preso lo stesso menu.
when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off. And baby, you don't belong. Your love was cold, heart made of stone. I'm just fine, I'm gonna shine. I'm alright. I'm celebrating.
My liberation. I'm moving strong, I'll get it done. I'm
Właśnie sobie rozmawiamy, że takie dni, my mamy góry tutaj pół godzinki od nas, więc zdarza się, że przyjeżdżamy sobie tutaj i to jest super detoks dla człowieka, dlatego że tutaj nie łapie w ogóle telefon, internet, nic. Więc po prostu siedzisz, patrzysz na ludzi, rozmawiasz. Nie możesz siedzieć sobie na przykład na TikToku, przeglądać coś. Więc yy, super takie dni, powiem wam. Tutaj jeżdżą sobie na rowerach. Come si chiama biking? Questo sport. Robią biking, po, free ride, po górach, wiecie.
Free ride.
Skaczą. My tak sobie chillujemy, przeszły te dwie starsze panie obok i tak popatrzyły na naszą matę, na to siedzenie, na którym sobie chilluje Eleonora i tak było, do tej do, do, koleżanka mówi do drugiej pani, spójrz, jak one mają fajnie. <laughs> No ale naprawdę jest rewelacyjnie. Mm, relaksik przed podróżą. Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj w lesie są takie, tutaj wykupujemy sobie całą
Mi sto abbassando un pochino. Di uno.
<laughs> Spe. Tira su. Wy wypożyczacie kaski i wszystko i tutaj, nie wiem, czy to dobrze widać, ale są wszystkie takie, e, Boże, jak to się nazywa? E, no taki park linowy e, między tymi drzewami. Na, teraz widać tylko ten dolny dla dzieci, ale to jest też na samej górze, na tych drzewach i po prostu ja zawsze jak byłam mała, to robiłam ten dla dzieci, a jakiś czas temu weszłam na ten dla dorosłych na górze. Po prostu myślałam, że się popłaczę. To jest tak, to jest tak mocne, słuchajcie, tak wysoko się na tym chodzi, ale powiem wam, że chciałoby mi się to jeszcze zrobić. To była najlepsza moja atrakcja tutaj, jak byłam dzieckiem.
Właśnie się obudziłam. Zasnęłam tak sobie tutaj, Boże, jakie to było cudowne. Jakie to było cudowne. Obudziłam się, jest tyle ludzi wokół nas. A my tak sobie spałyśmy tutaj. No i nic. Super było.
Might be shaken but not stirred. Just a lesson that
My, słuchajcie, właśnie spadamy, było super, tak się zrelaksowałyśmy sobie, pospałyśmy też trochę, muszę przyznać. Ale było tak super, a teraz już jest czwarta trzydzieści i jadę do domu, dlatego, że muszę się spakować yy, i zmontować ten film, bo chcę, żeby wyszedł przed. I więc no, śmigam do domu, ogarniać różne rzeczy, więc widzimy się w domu. Biedny dziwaku, po raz pierwszy zostajesz z facetami. Trzech facetów zostawiamy, tatę, Olka i Tobiego. Nigdy to się chyba nie zdarzyło. Nigdy to się chyba nie zdarzyło, żebyśmy wyjechały we dwie i zostawiły <laughs> właśnie tych facetów małych, siamych. Stresuję się trochę, ale mam nadzieję, że sobie poradzicie, co Tobi? Wieczór, męski wieczór.
No, sporo wieczorów, no ale będzie dobrze. Walizka gotowa, oczywiście pełno różnych rzeczy z Kindera dla rodzinki. <laughs> I jedziemy.
And so it goes, tables turn.